W Parku Etnograficznym w Tokarni odbył się wyjątkowy benefis Zespołu Pieśni i Tańca Wierna Rzeka. Artyści zaprezentowali swoje umiejętności wokalne i taneczne, a całości towarzyszyła duża dawka humoru i radości. Jubileusz 20-lecia istnienia zespołu odbył się podczas wydarzenia Smaki Jesieni zorganizowanego przez Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego oraz Muzeum Wsi Kieleckiej.
To wychodzi tu na scenie u nas, że kochamy muzykę ludową. I to największe chyba dla nas jest to, że my chcemy kultywować naszą ludową muzykę z naszej polskiej wsi. Bo to jest najważniejsze. Muzyka ludowa wywodzi się z naszych polskiej wsi. Także tutaj chcemy to kultywować, żeby przekazywać młodym pokoleniom. I jest w tej chwili nas bardzo dużo, bo mamy już liczną grupę, nawet więcej niż 25 osób. Także tutaj się bardzo cieszymy, że troszkę młodsi niż ja wstępują do zespołu, także nas to wszystko cieszy. No i robimy to, co nam w duszy gra.
Pod wrażeniem działalności zespołu była burmistrz miasta i gminy Piekoszów Teresa Jakubowska. Jak podkreślała, zespół Wierna Rzeka to artystyczna wizytówka gminy Piekoszów.
Jak tak człowiek sobie pomyśli, to muzyka ludowa, co by o niej nie powiedzieć, naprawdę kultywuje swoje tradycje, swoją tożsamość. Jesteśmy Polską i powinno to nigdy nie zaniknąć. A poza tym, tak jak tutaj na scenie dzisiaj powiedziałam, że mają piękną nazwę, mają przepiękną nazwę Wierna Rzeka. Wierna Rzeka kojarzy się w całej Polsce, nie tylko jak gdzieś pojadą, to jest z naszym tradycją, ze Stefanem Żeromskim, z rzeką, gdzie tam rzeczywiście też niejednokrotnie występowali, przebywali, gdzie rzeczywiście tam jest kawał historii. A dzisiaj to radujmy się, bawmy się, bo przepiękny dla nich czas.
Podczas benefisu płynęły liczne gratulacje. W imieniu marszałek Renaty Janik życzenia złożyli przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego. Obecni byli także senator Krzysztof Słoń oraz członek zarządu powiatu kieleckiego Cezary Majcher.
Dla zespołu Wierna Rzeka dziękujemy przede wszystkim za te 20 lat, ale też życzymy, żeby dalej trwali, żeby zdobywali młodych adeptów równych sobie co do zaangażowania, co do tych emocji cudownych niesionych przez nich. Mam nadzieję, że tak się właśnie stanie i będziemy obchodzić kolejne jubileusze tego wspaniałego zespołu. Ja się czuję ogromnie zaszczycony tym, że zostałem dzisiaj przez nich zaproszony na ten ich wspaniały benefis.
Zespół Pieśni i Tańca Wierna Rzeka przez dwie dekady upowszechnia tradycję ludową gminy Piekoszów i powiatu kieleckiego. Zachwyca rytmicznymi melodiami i porywającymi tańcami, które uświetniają lokalne wydarzenia, a także wzbogacają festiwale i przeglądy w kraju i za granicą. Dziś kierowany przez Teodorę Krążek, zespół kontynuuje misję rozpoczętą w 2005 roku, inspirując młodsze pokolenia do odkrywania piękna polskiej kultury ludowej.